Stałam w pracowni krawcowej podczas ostatniej próby sukni ślubnej. Krawcowa poprawiała ostatnie szwy. Moja matka płakała ze szczęścia, a moja świadkowa Kasia robiła zdjęcia. Jutro o tej porze będziesz żoną, powiedziała mama, ściskając moją dłoń. Patrzyłam na swoje odbicie w lustrze. Suknia z koronki, tren ciągnący się za mną jak obietnica przyszłości. Za 24 godziny będę szła do ołtarza do Pawła. Telefon zawibrował w mojej torebce. Nieznany numer z Warszawy. Otworzyłam wiadomość, myśląc, że to może kwiaciarnia z potwierdzeniem. Ale to, co przeczytałam, sprawiło, że świat się zatrzymał. Nazywam się Natalia. Przepraszam, że piszę dzień przed twoim ślubem, ale nie mogę tego dłużej ukrywać. Jestem w związku z Pawłem od 10 miesięcy. Nie wiedziałam, że naprawdę się z tobą pobierze, aż wczoraj nie zobaczyłam na jego biurku zaproszenia. Powiedział mi, że to tylko formalność, że was rodziny zmuszają. Uwierzyłam. Byłam głupia. Ale ty zasługujesz na prawdę. Ręce mi się trzęsły. Krawcowa coś mówiła, ale nie słyszałam słów, tylko dzwonienie w uszach. Mamo! Wymamrotałam. Muszę wyjść na chwilę. Złapałam torebkę i wybiegłam z pracowni w sukni ślubnej, zostawiając wszystkich w oszołomieniu. Na ulicy, w chłodnym kwietniowym powietrzu, oparłam się o ścianę kamienicy i odpisałam drżącymi palcami: pokaż mi dowody. Telefon eksplodował wiadomościami. Zdjęcia ich dwojga w restauracjach, na koncertach, w jej mieszkaniu. Screenshoty rozmów, pełne czułych słówek, planów na przyszłość, obietnic. Najgorsze było zdjęcie z zeszłego tygodnia. Paweł leżący na jej kanapie, uśmiechnięty, rozluźniony, z podpisem od niej: mój mężczyzna po ciężkim dniu. Tego samego dnia powiedział mi, że pracuje do późna nad projektem. Każde zdjęcie było jak cios. Karnawał w lutym. Powiedział, że jest na szkoleniu w Krakowie. Walentynki. Wieczór z kolegami z pracy. Moje urodziny w marcu. Nagły wyjazd służbowy. Wszystko były kłamstwa. 10 miesięcy kłamstw, podczas gdy ja planowałam nasz ślub. Wybierałam kwiaty, marzyłam tort, śniłam o naszej przyszłości. Dlaczego mi mówisz dopiero teraz? Napisałam. Odpowiedź przyszła po chwili. Bo wczoraj powiedział mi, że jednak się z tobą żeni, że to dla spokoju rodziny, dla kariery, dla wygody, że tak naprawdę kocha tylko mnie i po ślubie będziemy się dalej spotykać. Powiedział to tak łatwo, jakby to była normalna sytuacja. I wtedy zrozumiałam, że jestem nie kochanką, ale narzędziem.
I że ty jesteś oszukiwana tak samo jak ja. Nie zasługujesz na życie w kłamstwie. Wróciłam do pracowni. Wszyscy patrzyli na mnie z niepokojem. Co się stało? Wyglądasz, jakbyś widziała ducha, powiedziała Kasia. Zmusiłam się do uśmiechu. Nic, zawroty głowy, za dużo emocji. Dokończyłyśmy próbę w dziwnej ciszy. Matka próbowała rozmawiać, ale ja odpowiadałam monosylabami, umysł pracując na najwyższych obrotach. W domu czekał Paweł. Siedział w salonie z laptopem, pracując nad czymś, wyglądając jak zawsze. Normalnie, znajomo, bezpiecznie. Jak próba? Zapytał, uśmiechając się. Świetnie, odpowiedziałam. Suknia jest idealna. Jutro wszystko będzie idealne. Wstał, objął mnie. Poczułam jego znajomy zapach, ciepło jego ciała. I po raz pierwszy w naszym 5-letnim związku poczułam wstręt. Muszę załatwić jeszcze kilka rzeczy w sprawie przyjęcia, powiedziałam, uwalniając się z uścisku. Spotkam się z Kasią, żeby wszystko przegadać. Zmarszczył brwi. Teraz? Jest już późno. To ostatnia noc przed ślubem, powiedziałam z uśmiechem, który nie sięgał oczu. Tradycja, wrócę późno. Pocałował mnie w czoło. Dobra, do zobaczenia rano. Kocham cię. Ja też. Skłamałam. Po raz pierwszy w życiu skłamałam, mówiąc te słowa. Ale nie byłam jedyną osobą w tym pokoju, która umiała kłamać. Spotkałam się z Kasią w małej kawiarni daleko od naszej dzielnicy. Pokazałam jej wszystko. Wiadomości, zdjęcia, dowody 10 miesięcy zdrady. Widziałam, jak jej twarz zmienia się z niedowierzania w wściekłość. Ten skurczybyk, syknęła. Co chcesz zrobić? Odwołać ślub? Skonfrontować się z nim? Przez chwilę zastanawiałam się nad tym, ale potem pomyślałam o czymś innym. Nie, powiedziałam powoli. Nie odwołuję i nie konfrontuję. Jeszcze nie. Kasia spojrzała na mnie, jakbym oszalała. Co masz na myśli? Wyjęłam notes i zaczęłam pisać. Mam lepszy pomysł. Paweł myśli, że jest sprytny, że może mnie poślubić dla wygody, a jej mieć dla przyjemności. Myśli, że jestem naiwną głupiutką, która nic nie wie. Więc pozwólmy mu w to wierzyć. Jeszcze jeden dzień. Kasia słuchała, jak przedstawiam plan. Z początku protestowała, mówiąc, że to za okrutne, za publiczne. Ale im dłużej mówiłam, tym bardziej rozumiała.
Zasługuję na to, powiedziała w końcu. I więcej. Ale jesteś pewna? To będzie trudne dla ciebie też. Skinęłam głową. Będzie. Ale nie tak trudne jak życie z kłamcą, który uważa mnie za tak głupią, że nie odkryje prawdy. Zadzwoniłam do Natalii. Rozmawiałyśmy godzinę. Płakała. Przepraszała. Tłumaczyła. Nie byłam na nią zła. Nie tak jak na niego. Ona była oszukana tak samo jak ja. Potrzebuję twojej pomocy, powiedziałam. Pomocy? Jutro, w czasie przyjęcia weselnego około 8 wieczorem, chcę, żebyś przyszła. Ubrana elegancko, jakbyś była gościem. Nikt cię nie zatrzyma, będzie dużo ludzi. I chcę, żebyś stanęła i powiedziała prawdę, całą prawdę. Nie mogę tego zrobić, szepnęła Natalia. To będzie upokorzenie dla nas obu. Dla nas trzech, poprawiłam. Ale największe dla niego i jedyne, które jest zasłużone. Cisza. Potem, dobrze, zrobię to. Dla ciebie i dla siebie, bo zasługujemy na prawdę, nawet jeśli boli. Rozłączyłyśmy się. Kasią wpatrywała się we mnie ze zdumieniem. Naprawdę to zrobisz? Wyjdziesz za niego, nie mówiąc nic? Nie wyjdę za niego, odpowiedziałam cicho. Przejdę ceremonię. Ale tuż przed podpisaniem aktu powiem nie i wtedy wszystko wyjdzie na jaw. Kasia pokręciła głową. To szalone, ale rozumiem. Chcesz, żeby czuł się tak samo oszukany, jak ty się czujesz teraz. Nie tylko, powiedziałam. Chcę, żeby wszyscy wiedzieli, żeby jego rodzina, moja rodzina, przyjaciele, żeby wszyscy wiedzieli, jaki jest naprawdę. Żeby nie mógł odwrócić sytuacji, nie mógł mnie obwinić, nie mógł wyjść z tego jako ofiara. Tej nocy wróciłam do domu późno. Paweł już spał. Stanęłam w drzwiach sypialni, patrząc na niego w świetle ulicy wpadającym przez okno. Ten człowiek, którego znałam od 6 lat, z którym śmiałam się, płakałam, planowałam przyszłość. Czy kiedykolwiek mnie kochał? Czy to wszystko było grą? Nie wiedziałam, ale wiedziałam jedno. Jutro się dowie, że ja też umiem grać. Ranek ślubu był słoneczny i ciepły. Idealny majowy dzień. Ubierałam się powoli. Każdy element. Bielizna, pończochy, suknia, welon. Czując się jak aktorka przygotowująca się do najważniejszej roli życia. Makijaż był perfekcyjny. Fryzura bez skazy.
W lustrze widziałam piękną pannę młodą, ale w środku czułam zimny, twardy spokój. W kościele było 180 osób. Rodzina, przyjaciele, współpracownicy. Wszyscy uśmiechnięci, eleganccy, szczęśliwi. Paweł czekał przy ołtarzu w granatowym garniturze, nerwowo poprawiając krawat. Gdy wszedłam z ojcem, jego twarz się rozjaśniła. Wyglądał na szczerze wzruszonego. Może w tej chwili nawet był. Może potrafił oddzielić kłamstwo od prawdy tak dobrze, że sam w nie wierzył. Ceremonia trwała 40 minut. Modlitwy, czytania, homilia księdza o wierności i prawdzie. Ironia była bolesna. Paweł ściskał moją dłoń, uśmiechał się. Odpowiadał w odpowiednich momentach. Ja robiłam to samo. Dwoje ludzi grających miłość przed tłumem, który nie wiedział, że przedstawienie już się skończyło. A potem przyszedł moment. Czy ty, Pawle, bierzesz sobie... Paweł odpowiedział pewnie, tak, biorę. Ksiądz zwrócił się do mnie. Czy ty, Magdo, bierzesz sobie... Cała sala wstrzymała oddech. Spojrzałam na Pawła, na jego pewną siebie twarz, na oczekiwanie w oczach. Nie, powiedziałam wyraźnie. Szmer przeszedł przez kościół jak fala. Ksiądz zamrugał, niepewny, czy dobrze usłyszał. Słucham? Nie biorę, powtórzyłam głośniej. Paweł patrzył na mnie w szoku. Co ty robisz? To jakiś żart? Nie, odpowiedziałam spokojnie. Żartem było ostatnie 10 miesięcy twojego życia, kiedy udawałeś, że mnie kochasz, podczas gdy romansowałeś z inną kobietą. Cisza w kościele była absolutna. Słychać było tylko odgłos czyjejś torebki spadającej na posadzkę. Matka Pawła wstała z ławki. Co ona mówi? Spojrzałam na nią, potem z powrotem na Pawła. Powiedz jej. Powiedz wszystkim. O Natalii. O tym, jak spotykałeś się z nią przez 10 miesięcy, podczas gdy ja planowałam nasz ślub. To nieprawda, zaczął, ale głos mu drżał. Ona zwariowała, to jakaś histeria, nerwy. Wyjęłam telefon z bukietu, gdzie go ukryłam. Mam zdjęcia, wiadomości, wszystko.
Pokazałam ekran ludziom w pierwszych ławkach. Widziałam, jak ich twarze zmieniają się ze zdziwienia w zrozumienie, w obrzydzenie. Natalia mówiła mi wszystko. O waszych spotkaniach. O tym, jak planowałeś nas obie prowadzić po ślubie. Paweł pobladł. Magda, proszę, możemy porozmawiać prywatnie. Nie, powiedziałam twardo. Żadnej prywatności, żadnych sekretów. Pokazałeś mi przez 10 miesięcy, jak mało mnie szanujesz. Teraz ja pokażę wszystkim, kim naprawdę jesteś. Zdjęłam welon i położyłam go na ołtarzu. Zdjęłam pierścionek zaręczynowy i położyłam obok. Nie będę żoną kłamcy. Nie zacznę małżeństwa zbudowanego na zdradzie. Ojciec Pawła wstał czerwony na twarzy. To skandal. Jak śmiesz upokarzać mojego syna? Jak on śmiał upokarzać mnie przez 10 miesięcy? Odpowiedziałam. Różnica jest taka, że ja robię to publicznie. On robił to w tajemnicy, co jest gorsze. Wyszłam z prezbiterium. Ludzie rozstępowali się, tworząc ścieżkę. Niektórzy wyglądali na wstrząśniętych, inni na współczujących. Moja matka płakała, ale mój ojciec położył jej rękę na ramieniu i skinął mi głową. Małe, prawie niezauważalne skinięcie aprobaty. Kasia czekała przy wyjściu, trzymając moją torbę i ubranie na zmianę. Zaczekaj. Paweł biegł za mną alejką kościoła. Zatrzymałam się przy drzwiach i odwróciłam. Możemy to naprawić. Pójdę na terapię. Zerwę z nią. Wszystko dla ciebie. Spojrzałam na niego. Na mężczyznę, którego myślałam, że znam. To nie chodzi o naprawienie. Chodzi o to, że gdyby Natalia nie powiedziała mi prawdy, oszukiwałbyś mnie do końca życia. Nie żałujesz zdrady. Żałujesz, że zostałeś złapany. To nie tak. Jest dokładnie tak, przerwałam. I teraz wszyscy to widzą. Nie masz już maski do ukrycia. Wyszłam z kościoła w pełnym słońcu. Goście zaczynali wychodzić, szeptać, dzwonić do innych, którzy czekali na sali weselnej. Wiedziałam, że w ciągu godziny wszyscy będą wiedzieć, że plotka rozejdzie się jak pożar. I to było dokładnie to, czego chciałam. Przezroczystość. Prawda. Kasia zawiozła mnie do jej mieszkania. Zdjęłam suknię ślubną, włożyłam dżinsy i sweter.
Patrzyłam na suknię leżącą na łóżku. Piękną, drogą, teraz bezużyteczną. Będziesz żałować? Zapytała Kasia. Publicznego zerwania? Jak to wyglądało? Zastanowiłam się. Nie. Jedyne, czego żałuję, to, że nie dowiedziałam się wcześniej. Ale żałować, że powiedziałam prawdę? Nigdy. Natalia napisała wieczorem: Widziałam, co się stało. Było w mediach społecznościowych. Jesteś najodważniejszą kobietą, jaką znam. Odpowiedziałam: My obie jesteśmy, bo obie wybrałyśmy prawdę zamiast wygody. Nie stałyśmy się przyjaciółkami. Zbyt wiele było między nami. Ale było szacunek. Miesiąc później sala weselna zwróciła mi połowę wpłaty. Suknia została sprzedana w komisie. Paweł próbował się ze mną skontaktować 20 razy. Blokowałam za każdym razem. Jego rodzina wysłała list, obwiniając mnie za publiczne upokorzenie. Nie odpowiedziałam. Zaczęłam terapię. Nauczyłam się wybaczać sobie naiwność. Odbudować poczucie wartości. Rok później, w rocznicę tego dnia, poszłam do tej samej kawiarni, gdzie planowałam wszystko z Kasią. Zamówiłam kawę i ciastko. Podniosłam kubek w toaście do siebie sprzed roku. Do kobiety, która miała odwagę powiedzieć nie w momencie, gdy wszyscy oczekiwali tak. To był najlepszy toast mojego życia.